Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Dziennikarski Poker i wrócił do nas pan doktor Jerzy Targalski.
Dobry wieczór Państwu.
W dzisiejszym programie weźmie również udział pani europoseł Beata Kempa, wiceprezes Solidarnej Polski. Panie doktorze, dzień dobry jeszcze raz.
Dobry wieczór.
Był pan w Grecji i pan pewnie nie ośledził, co się dzieje w polskiej polityce.
Nie, w Grecji byłem na Korkyrze i zajmowałem się karmieniem kotów.
No i tak właśnie myślałam, że koty, ponieważ Grecja jest bardzo okocona, więc to jest dla pana raj. Zajmował się pan nie tylko karmieniem kotów, ale wakacje już się skończyły, odstawiamy je na bok i wracamy na polskie podwórko. Pana zdaniem polscy posłowie potrafią czytać ze zrozumieniem, czy nie?
Posłowie nie są od tego, żeby cokolwiek rozumieć, są od wykonywania poleceń, głosowania tak, jak im się każe i tyle. No. Więc nie oczekuję żadnego zrozumienia ani żadnych tego typu przymiotów od naszych posłów. Przykro mi.
Ja myślę, że jednak ma pan bardzo złą ocenę naszych posłów, bo są bardzo cenne inicjatywy i bardzo cenne ustawy powstają, ale dlatego zapytałam o czytaniu ze zrozumieniem, ponieważ wczoraj było zaprzysiężenie nowego gabinetu premiera Mateusza Morawieckiego. No tutaj widzimy właśnie na podglądzie. Wicepremierem został Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, i ukazała się jego notka biograficzna na stronie KPRM-u. I w tej notce czytamy, że urodził się w 1949 roku. Rodzice walczyli w Powstaniu Warszawskim. Jego ojciec Rajmund Kaczyński był żołnierzem Powstania Warszawskiego. Mama Jadwiga Kaczyńska była sanitariuszką i również walczyła w powstaniu. Posłowie Nowacka i poseł Joński napisali, że Jarosław Kaczyński, zanim się urodził, walczył w Powstaniu Warszawskim. Z czego to wynika? Czy to za szybko czytali, czy nie zrozumieli? Jak pan to ocenia?
Myślę, że dla nich Powstanie Warszawskie to jest jakieś takie wydarzenie tak odległe jak, ja wiem, bitwa pod Cedynią albo pod Grunwaldem, to raz. Przypominam, że już jeden z posłów odkrył, że Powstanie Warszawskie wybuchło w 1988 roku, więc ja tutaj nie widzę nic dziwnego. No, dla nich historia Polski, czy w ogóle Polska jest to obciążenie i z tego stosunku wynikają takie właśnie qui pro quo.
Panie doktorze, kiedy się okazało, że w gabinecie premiera Morawieckiego będzie pan profesor Przemysław Czarnek, będzie ministrem edukacji narodowej i szkolnictwa wyższego, bo te dwa resorty zostaną połączone, rozpętała się potwornia hejterska burza. Dlaczego pana zdaniem?
Dlatego, że przeciwnik, czyli generalnie rzecz biorąc taki ogólny obóz dewiantów i targowicy, doszedł do wniosku, zresztą niesłusznego moim zdaniem, że PiS będzie przeciwdziałał dewiacjom, szerzeniu dewiacji w Polsce. Przypominam, że profesor Czarnek jeszcze nie został zaprzysiężony na stanowisku ministra i myślę, że to jest taka burza w szklance wody, to znaczy ma ona charakter wybitnie propagandowy.
Ale co wybitnie propagandowy? Ta kwestia, ta burza?
Tak, ten cały atak, prawda?
Dzieciaki mają demonstrować, na murach MEN-u są wypisywane imiona dzieci, które popełniły samobójstwa.
No tak, ale wie pani, co za problem. Co za problem znaleźć kilku licealistów, którzy zrobią, co im się podpowie. Naprawdę żaden. Natomiast problem istotny polega na tym, czy rzeczywiście PiS oprócz deklaracji przejdzie do czynu, bo jak na razie to do czynu przeszli posłowie PiSu w Komisji Petycji i głosowali za skierowaniem do dalszego głosowania zmian paragrafu, który daje po prostu dewiantom instrument steroryzowania całego społeczeństwa.
Panie doktorze, wczoraj było bardzo wyraźnie wyjaśnione, pani poseł Anita Czerwińska, rzecznik prasowy Prawa i Sprawiedliwości, bardzo wyraźnie wyjaśniła, że wszystkie petycje są kierowane do Laski Marszałkowskiej, w przeciwieństwie do tego, co się działo za czasów rządów PO-PSL, kiedy te petycje lądowały w zamrażarce. I to, że coś zostało skierowane, to jest właśnie propaganda między innymi posłów, o ile się nie mylę, Konfederacji, którzy taką narrację sieją. I z jednej strony chodzą do Sputnika, rozmawiają z Rosjanami, a z drugiej strony taką dezinformację sieją.
Proszę panią, ja do Sputnika nie chodzę, a gdybym był posłem, to bym przeciwko takim poprawkom
Ale to nie są poprawki, to jest petycja, panie doktorze, no ale dobrze, ale nie siejmy dezinformacji, to jest tylko i wyłącznie za skierowaniem do petycji, tak, bo jeżeli by było to na forum Sejmu, to bym głosowała przeciw.
głosowałbym przeciwko. Dobrze, pani głosowałaby za, czy... A ja bym głosował przeciw.
Ale chodzi o inicjatywy, no to pan by głosował tak, a ja tak. I byśmy się oczywiście już pokłócili, jakbyśmy byli w Sejmie, ale nie będziemy, panie doktorze, żeby było jasne.
Nie, chodzi o to, nie, to jest znak, przepraszam bardzo, ale polityka to odbywa się również w sferze symbolicznej.
No.
To jest znak, że PiS jest gotów do ustępstw. I
A ja uważam, że wcale nie jest gotów do ustępstw, bo niech pan zobaczy, co się dzieje w Kraśniku. Jak są strasznie hejtowani, to, co się dzieje, jeżeli chodzi o radnych PiS-u w Kraśniku, to, co się dzieje o radnych, którzy podejmują ustawy, które na przykład, żeby wprowadzać kartę rodziny i co się wtedy dzieje? Niech pan zauważa, co się...
dobrze, mi nie chodzi o deklarację i o...
No. Ale to nie chodzi o deklarację, to są działania, ale właśnie o to chodzi, to nie są deklaracje.
Dobrze, nie, dobrze, to przejdźmy do konkretnych działań.
No to właśnie to są konkretne...
Rumunii, chwileczkę. Parlament rumuński uchwalił ustawę zakazującą promocji szerzenia dewiacji w szkołach. Czy posłowie PiS-u z podobną inicjatywą wystąpili w Sejmie Polskim? Oczywiście nie. Bo do gadania to jest każdy chętny. Tylko jak trzeba działać, to okazuje się, że nie, bo Niemcy będą niezadowoleni.
Ale panie doktorze, to nie o to, znaczy ja uważam, że pan bardzo generalizuje i to, co pan w tej chwili mówi, to jest zupełnie się mija z rzeczywistością. Bo dlatego, jeżeli są podejmowane uchwały wprowadzające kartę rodzin, to się zawiesza jeden z drugim z lewicowych środowisk zawiesza tabliczki strefy wolne od LGBT. Co jest absolutnie nieprawdziwe, tak? A radni są piętnowani, pan europoseł Biedroń kłamie w Europarlamencie, że są jakieś strefy wolne od LGBT. Cała kampania się rozpętuje w Unii Europejskiej na ten temat.
No dobrze, ja to wszystko rozumiem, ale czy dlatego, że przeciwnik nas atakuje, to my mamy ustępować? A co mnie to obchodzi, co poseł Biedroń wymyśla?
Nie, panie... Ale gdzie są ustępstwa? Niech pan powie, gdzie są ustępstwa, bo ja tych ustępstw nie widzę.
Ja chcę, żeby przyjął Sejm ustawę o zakazie propagowania dewiacji w szkołach, czyli ideologii gender.
To ja mam a wie pan...
I koniec.
Dobrze, to ja mam dla pana propozycję, panie doktorze. Proszę opracować petycję, zebrać podpisy i skierować do Sejmu. I wtedy będziemy dyskutować. Bo mówienie, to petycja obywatelska. Ma pan tutaj bardzo szerokie pole działania. Jest pan obywatelem, może pan działać. Tak pan działa w RKW i tutaj muszę państwu powiedzieć bardzo dobrą informację, ponieważ po ostatnim końcu systemu, w którym zajęliśmy się w ostatnim przedwyborczym, zajęliśmy się sprawą sfałszowania wyborów, prokuratura wszczęła śledztwo po tym, jak RKW zgłosiło zawiadomienie o fałszowaniu wyborów. Wie pan o tym?
Tak, no jest to pewien postęp, ale zobaczymy, jaki będzie ostateczny skutek, bo wszcząć śledztwo można, a co dalej, to się zobaczy.
A wcześniej nie było wszczęte.
Natomiast ja głosowałem nie. Głosowałem na posłów po to PiS-u, żeby prowadzili konkretną politykę, a nie wyżywali się w gadaniu i nic nie robieniu.
Więc dlatego tutaj tak samo można wprowadzić konkretną politykę obywatelską. Ma pan wolną wolę, znaczy wolne pole.
To jak, no to dobrze, to w takim razie nie będę więcej głosował, tylko bo po co mam głosować, skoro oni nic nie będą robili, tylko będę działał, tak?
A to, <laughs> no to proszę nie głosować. No to będzie,
Do tego dochodzimy.
ale pan działa już w RKW i są konkretne już efekty tego działania.
Tak, ale teraz nie mówimy o RKW, teraz mówimy o tym, że trzeba przejść do działania bez względu na opór Niemców i Brukseli.
Ale oczywiście ja się z panem zgadzam, ale to trzeba mądrze działać.
I szantaże, że nie będzie pieniędzy, bo przypominam, że jeszcze kilka miesięcy temu słyszeliśmy, jak to premier Morawiecki odniósł ogromne zwycięstwo w Brukseli, że będą pieniądze bez tej całej procedury sprawdzania rzekomej niepraworządności, a teraz się okazuje, że oczywiście jest na odwrót.
Tak.
Tak jak wiele osób krytykowało, im się usta zamykało.
Panie doktorze, w tej chwili to są w tej chwili na poziomie różnego rodzaju podejmowania deklaracji w Unii. Zobaczymy, jak to dalej się stanie. Póki co mamy Dość ostre ataki unijnych europosłów niemieckich na Polskę. O czym porozmawiamy, proszę Państwa, z panią właśnie europosłem Beatą Kempą, a ja bym chciała wrócić na polskie podwórko, panie doktorze, bo pan tak co chwila chce pan troszeczkę stygla do naszego programu przenieść, a Tygiel jest programem, który się zajmuje właśnie polityką międzynarodową. Ja bym chciała jednak tutaj porozmawiać o polityce krajowej.
Nie, przepraszam bardzo. Problem LGBT, czy problem kapitulacji w zamian za obietnicę gruszek na wierzbie, czyli pieniędzy z Unii, to jest problem wewnętrzny, bo on określa, jaką będzie rząd prowadził politykę wewnątrz.
Dobrze, gdzie pan widzi kapitulację LGBT?
Chociażby w tym głosowaniu w Komisji Petycji, tak jest i w
Petycji, no dobrze, gdzie jeszcze? Dobrze. To jest właśnie...
braku konkretnych działań. W braku konkretnych działań, w ograniczaniu się do deklaracji, do gadania i powstrzymywania się od konkretnych działań, czyli zablokowania drogi do szkół dewiantów.
A to, że...
To jest sprawa podstawowa.
Ale właśnie, ale przede wszystkim właśnie ja zaczęłam rozmowę od posła, a w tej chwili ministra, miejmy nadzieję, że wyzdrowieje, życzymy zdrowia panu profesorowi Czarnkowi.
A ja mam nadzieję, że nie tylko wyzdrowieje, tylko że będzie zatwierdzony na stanowisku ministra.
No więc właśnie, będzie zatwierdzony na stanowisku
Wbrew stanowisku Niemiec i Brukseli.
ministra i że będzie podejmował konkretne działania.
Że będzie miał możliwości działania.
A dlaczego miałby nie mieć? Minister Edukacji Narodowej ma możliwości.
Aha, dlatego, że Polska nie żyje w izolacji i wszystko, co się w Polsce dzieje, wynika z pozycji Polski w Unii Europejskiej i w naciskach na Polskę z Brukseli i Berlina.
Nie wiem, czy pan słyszał, panie doktorze, może do pana dotarło, że zostało podpisane porozumienie i stworzenie Instytutu Polsko-Węgierskiego.
Tak, to bardzo mnie to ucieszyło. Jest to krok naprzód.
Proszę państwa, coś ucieszyło pana doktora w polskiej polityce, czyli nie jest malkontentem do końca. To jest dobry objaw.
Nie, nie chodzi tu o malkontentstwo, tylko że samo powołanie instytutu to jest początek, a ja chcę zobaczyć, co ten instytut zrobi, jaką on będzie prowadził działalność. Bo wie pani, z historii wiemy, że na przykład posłowie czescy w Radzie Państwa w Wiedniu przez 10 lat prowadzili obstrukcję, aż wreszcie wygrali z administracją centralną CK Austrii i ich postulat wprowadzenia języka czeskiego jako wewnętrznego języka administracji na terenie Czech został uwzględniony, więc nie chodzi tylko o to, że będziemy występowali w Brukseli i tam krytykowali czy się oburzali, tylko musimy podjąć konkretne działania. Mi o to chodzi.
I widzą państwo sami, że zagranica dopada za każdym razem pana doktora.
Dopada, ponieważ Polska jest całkowicie od zagranicy zależna.
Ja myślę, że nie całkowicie, ale ja jeszcze wrócę do polskiej podwórko. Nie wiem, czy pan słyszał o kolejnych zarzutach kolejnych osób w sprawie Sławomira Nowaka. Słyszał pan, czy był pan w Grecji wtedy?
Nie, nie, no takie rzeczy to docierają. To też mnie cieszy oczywiście. <laughs> Bo im więcej złodziei jest zagrożonych odsiadką, tym lepiej.
Panie doktorze, przepraszam, panie doktorze, pan Sławomir Nowak ma na razie postawione zarzuty. Nie jest skazany.
Ale rzeczywiście jest kryształowo czysty.
Nie, ale mówienie per złodziej to jest już wydawanie wyroków, a my musimy pilnować...
Nie, ja wiem, że sądy czuwają.
Przepraszam, panie doktorze, na razie Sławomir Nowak ma postawione zarzuty, między innymi kierowania zorganizowaną grupą przestępczą, ale co jest najbardziej ciekawe w tym wszystkim, że Donald Tusk milczy.
Tak jest. Ale przecież Donald Tusk nie zna Sławomira Nowaka, nigdy go nie widział i nigdy o nim nie słyszał.
No co pan opowiada takie rzeczy?
No to się proszę zapytać Donalda Tuska.
Dlaczego pana zdaniem, czy się obawia Donald Tusk tego, że może by pogrążyć?
No oczywiście, przecież Sławomir Nowak był prawą ręką Tuska i ja sobie nie wyobrażam, żeby te wszystkie machlojki odbywały się bez wiedzy i cichej zgody Donalda Tuska. Nie mówię, że on uczestniczył w tym, ale musiał wiedzieć.
Dla mnie najbardziej interesujące były te skrytki, wie pan? Bo jak ja sobie wyobraziłam, że ktoś specjalnie konstruuje stół, żeby tam chować dolary, złotówki oraz euro i w dwóch...
No, ja kryształowy Sławomir Nowak obawia się zapewne złodziei.
Tak pan myśli, tak?
No tak na pewno sąd orzeknie.
Że co? Że tak tylko chował pieniądze, tak?
Tak, bo bał się złodziei, bo w Polsce nie ma praworządności.
Ale panie doktorze, przecież on te pieniądze według prokuratury pozyskał z przestępstwa.
No to według prokuratury, a zobaczy pani, że sąd udowodni, że były uczciwie zarobione.
Były prezes PKN Orlen, pan Dariusz Jacek K., znany państwu między innymi z taśm u Sowy, został zatrzymany, ale sąd uznał, że nie musi być aresztowany.
No właśnie, pierwszy krok mamy.
To już kolejne zatrzymanie pana Dariusza Jacka K.
To są konsekwencje braku reformy sądownictwa, której się nie spodziewam, że nastąpi.
A ja myślę, że do tej pory się udało już trochę zmian w Sądzie Najwyższym przeprowadzić. Za tydzień mamy orzeczenie i o tym będziemy rozmawiać, panie doktorze, już za tydzień. Orzeczenie w sprawie ustawy dezubekizacyjnej. Myślę, że kolejne posiedzenie Trybunału Konstytucyjnego, bo to Trybunał Konstytucyjny wyda orzeczenie, będzie dotyczyło aborcji eugenicznej. Zobaczymy, będziemy komentowali dla państwa te orzeczenia. Gdyby Trybunał Konstytucyjny orzekł, że ustawa jest zgodna z konstytucją, co to oznacza pana zdaniem?
No to wtedy te przepisy muszą być respektowane przez państwo i wreszcie okaże się, że pracownicy bezpieki państwa, w zasadzie państwa okupacyjnego, bo ta cała bezpieka to nie miała nic wspólnego z Polską, tylko to było, jak Cenckiewicz pisał, długie ramię Moskwy, to zarówno w wypadku służb cywilnych, jak i wojskowych wreszcie zostanie fakt historyczny uznany, tak? Bo dotychczas żyjemy w fikcji.
Ale przecież, no panie doktorze, w 2013 roku Trybunał w Strasburgu odrzucił tę skargę. To przecież to nie jest tak, że tylko i wyłącznie rząd Prawa i Sprawiedliwości i Sejm, gdzie jest większość parlamentarna Prawa i Sprawiedliwości, taką ustawę uchwalił. Przecież ta ustawa była wcześniej.
Zgadzam się, ale zasada wybiórczości panuje w Polsce i to, co jest wygodne dla bezpieki, jest uznawane, a to, co jest niewygodne, jest nieuznawane, więc
I jeszcze tylko dopowiem, proszę państwa, że nagle się okazało, że wszyscy pracowali jako sekretarki, sekretarze, sprzątaczki i w orkiestrze, tak.
tak, i w orkiestrze, tak jest.
A w ogóle nikt nie był funkcjonariuszem, nikt nie inwigilował, nie śledził, nikt nie torturował, przecież i to takie przypadki się zdarzały.
Tak więc tutaj jest problem cały czas polskiego sądownictwa, który jest tak naprawdę organem antypaństwowym i dopóki nie zrobi się porządnej reformy sądownictwa, no to będziemy mieli instrumenty działalności antypaństwowej wewnątrz aparatu administracyjnego państwa.
Zobaczymy, jakie będzie orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. Czekamy na nie, będziemy je dla Państwa komentować, a ja dziękuję bardzo za rozmowę panu doktorowi, który, przypominam, wrócił z Grecji. Jak widzimy, pełen wigoru i bardzo wojowniczy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.